Grupa InPost pod kątem zrównoważenia pracy, jeżeli chodzi o mężczyzn, mężczyzn i kobiety i zajmowania stanowisk kierowniczych, jest na, na bardzo wysokim poziomie. W InPost zarówno stanowiska bardzo wysokie zarządcze, jak i średnia kobiet na poziomie całej firmy jest na poziom, podobnym poziomie. Kobiety w InPost w, w tych stanowiskach bar-, na najwyższych stanowią, w tym momencie nie chcę powiedzieć z głowy, jaki to jest procent, ale to są, to są najważniejsze stanowiska. Ja jestem odpowiedzialna za marketing i za E S G, w tym również bardzo mocno wspieram raportowanie E S G, czyli to raportowanie niefinansowe. Osoba odpowiedzialna za sprzedaż to kobieta, to Dagmara Brzezińska. Inga Jędrzejewska jest odpowiedzialna za finanse w całej grupie, więc można powiedzieć, że te wszystkie funkcje wysokie zajmowane są przez kobiety. Podobna sytuacja jest w stanowiskach niższych, stanowiskach, które są dyrektorskie i tutaj mamy niemalże pół na pół. Myślę, że to głównie też wynika z tego, że nasz prezes jest, no tutaj użyję tego stwierdzenia, on jest prezesem nowego pokolenia, nowego sposobu myślenia i bardzo mocno priorytetyzuje samą wiedzę, doświadczenie, to co jest generalnie, to co jest realizowane na danym stanowisku, aniżeli tylko i wyłącznie poprzez podział płci. On tego właściwie nie widzi. Więc InPost w tym zakresie jest firmą fantastyczną do, do pracy, do rozwoju i, i nie ma tutaj podziału pomiędzy kobietą i mężczyzną.